Hej, hej, dzień dobry, ja jestem Advaszko, witam was, moi drodzy, w nowym odcinku z Amnezja Mroczny Obłęd. Wracamy na dół do Agrippy i spodziewam się, że zaraz tutaj coś pierdolnie i zacznie mnie kurwa gonić, więc na wszelki wypadek zamknę za sobą drzwi, żeby potwór sobie nie pomyślał czasem, że ja tutaj przyszedłem. Nie, nie. W życiu. Bo wiecie, w poprzednim odcinku... O, znowu ty, siema Olek.
Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend.
Przyjaciele nie przeszkadzają w realizacji marzeń. Olek, a ja mam marzenie, by stąd spierdolić. Mordo. Ale no cóż. Najwidoczniej bliżej nam do przeciwników niż do przyjaciół. Prawda? No prawda. Dobra, czy Agrippa się urwał kurwa z więzi? Czy coś będzie mnie znowu gonić? Nie, dalej przywiązany. Boże, jak mnie to kurwa cieszy ten widok. <laughs> Ale dobra, otworzyły się tutaj te wrota.
There's something else.
Weź już sklej się, proszę cię.
Got the doors open? Good going. I knew you could do it.
Jest. Ho, dziękuję. Stary, ty to jesteś po prostu zajebiście. Wiesz co, dobra, z jednej strony mnie wkurwia, z drugiej strony fajnie w końcu ktoś, kto nie chce nas zajebać. <laughs> Dosłownie, nie? Fajnie, że jest w końcu ktoś w tej grze, kto nie chce mi po prostu wyrządzić kuku stulecia. Bardzo mi się to podoba. O, coś tu muszę połączyć, a szklany słoik się nada, ni chuja. A wiadro ni chuja. Kurwa. Potrzebuję czegoś przydatnego. Jakiegoś haczyka. Albo czegoś. God damn it. A, ja mogę to... A. Ale no co, najwyżej nie wiem, ryba złapie za to przez chwilę, nie? No właśnie. A coś tam na dole się pewnie... Pluska! Dobra, nie chcę tam wpaść, bo czuję, że to się bardzo źle skończy dla mnie. Nie wiem, nagle wiecie, level jednak, o nie, no w kanałach będziesz miał poziom, musisz sobie radzić w kanałach. Ja pierdolę, no. Chyba bym się zamógł. Transept. Kurwa, jakie te nazwy są takie mądre. Ja nie wiem, co oznaczają. O kurwa. Wszystkie te słowa najwidoczniej oznaczają bardzo niemiłe rzeczy, ale ponownie zmienia nam się stylistyka.
How much more, Baron?
I znowu mi się to bardzo podoba.
How much more am I supposed to withstand? Kill me already.
Kill me! This one. Prepare him.
Heh. Szybka decyzja. No widocznie on bardzo potrafi podejmować dynamiczne decyzje. Fuck yeah! Dobra, dobra, kusi mnie by iść na górę. Na górze będę się czuł być może bezpieczniej troszkę. Jak ja kurwa nienawidzę spiralnych schodów, nie? To jest kurwa jak ja ich nienawidzę. Idźże! Wow, trzeba bardziej iść na lewo, żeby po nich wejść niż... O, dzień dobry. A to tak twoja morda wygląda, kiedy nie jest zniekształcona, tak? Jak pamiętacie, bądź nie. Jak poprzednim razem widziałem ten oto portret, to był on zniekształcony. Miał taką potworną mordę. No cóż, a może to pewnie jakaś arystokracja, która to dostała się do projektu Zamień mnie w potwora i tym podobne rzeczy. Dobra, co ja tu znajdę? Koledzy złoci. No, bardzo przydatne narzędzie biurowe. To na pewno. O, lina. Sznur! Mam sznur. Mam też lampę. O, dżinie, daj mi te kurwa trzy życzenia. Pierwsze chcę stąd spierdolić, a kolejne rzeczy nieważne. Jesteś wolny. Mhm. Wow, mogę książki tutaj wyjąć, ty. Ciekawe. Że takie interaktywne to są rzeczy. O, czekaj, czekaj, czekaj. Zanim to kurwa dotknę. Zanim ja to kurwa przeczytam, to wolę zobaczyć jeszcze pierdyliard innych rzeczy tutaj, nie? Bo coś czuję, że to się dla mnie dobrze nigdy nie skończy, kiedy ja tutaj progresuję z fabułą. Zawsze będę się spierdolić. Dobra, czy będę mógł się tutaj się schować? Ni chuja. Ech, to nie Outlast. Czy to ty, kochanie, tęsknisz bardziej, czy może ja? Wiem, czym się stałem. Nie jestem ślepcem. Jestem dla nich potworem, demonicznym sułtanem siedzącym na szczycie ciemnej góry. Niewiele mogę zrobić, by odkupić siebie. Czarny orzeł napawa mnie strachem. Po klęsce Napoleona jest kwestią czasu, jak będą domagać się mojej głowy na tacy. Muszę usunąć się z ziemi. Tym razem musi się udać. Jeśli nie będę mógł powrócić do domu, powinienem zniknąć. Holy shit, mordo, to naprawdę, kurwa, odpowiednie służby powinniśmy wezwać, żebyś, kurwa, tutaj niczego głupiego nie zrobił. Okej. Jest kilka rzeczy, które należy wiedzieć o rytuałach. Torturach, przepraszam. No pewien rytuał to też jest, nie? Zorientowałem się, że reakcja ofiar na tortury może być wysoce indywidualna. Na szczęście tak nie jest. Ludzie mają podobne podejście do radzenia sobie z fizycznym bólem i reakcją na terror. Nie mogę pominąć kwestii unieruchomienia ofiar przed torturą. Nawet najbardziej ciche stworzenie może poderwać się w przypływu bólu, gdzie jego siła przewyższa faktyczną.
Jeśli odpowiednio się przygotuje do przełamania ofiary, nie powinno być problemów, a co? Jeśli odpowiednio się przygotuje do przełamania ofiary, nie powinno być problemów, ale spowoduje to również mój mniej oczekiwany efekt. Krok, jaki należy podjąć, zachować ostrożność, kiedy ofiara jest oszołomiona. Przedstawić jej rodzaj tortur, jakie zastosujesz, a następnie rozpocząć wspomniane tortury. Ja pierdolę ci, najpierw dajesz człowiekowi taki dosłowny menu, spis treści, coraz kurwa aneks, czy coś takiego i aneks, to ja pierdolę, o Jezu. Nie pamiętam, jak się nazywa. Taką przedmowę, co będziesz robił, a potem, no, agendę. <laughs> Tak, myślę, kurwa, agendę. No cóż, proszę państwa, to mamy dzisiaj w programie wkładanie rozżarzonych prętów w dupę, potem wyrywanie paznokci, podpalanie skórą rozżarzonym węglem ze Śląska, a następnie na koniec podcinamy żyły. No. What the fuck? Chodzi o to, by podczas prezentacji tortur wzbudzić przerażenie. Ludzki umysł jest niezwykle podatny, przez co sam wywoła w sobie wyższy poziom przerażenia. Przez samo wyobrażenie sobie tego. Fajnie. Zadając ból, unikaj rozległych obrażeń. Będzie to skuteczniejsze, jeśli będziesz mógł wznawiać swe działania. Ponadto zadawaj ból, dawkując go, robiąc przerwy, jeśli jest to możliwe. Jeśli chłostasz lub tniesz ofiarę, uderz raz. Odczekaj, by ból złagodniał i uderz kolejny raz. Jezus Maria, kurwa mać. Dopóki ciało cierpi, będziesz produkować energię życiową i nasycać krew odpowiednimi właściwościami. A to jest ta energia życiowa. A wy to robicie po to, by kulę tą użyć. O kurwa. A. Tylko starannie przeprowadzona tortura wpłynie na wydajność ofiary. Jeśli ofiara nie zachowuje się zgodnie z oczekiwaniami, najprawdopodobniej twoje starania są daremne. Zanim to nastąpi, karm ją napojem amnezji i spróbuj ponownie. Aha, czyli wychodzi na to, że Daniel został... Kurde, ja to interpretuję tak, że Daniel sam był taką typu ofiarą, ale u niego ból był bardziej psychiczny, związany z tym, co on tu widzi i czyni. Pewnie to Daniel został wykorzystany koniec końców, żeby użyć tej kuli. Może to jest moja nadinterpretacja, ale tak, no tak to rozumiem. Dlatego ten napój amnezji, albo on sam go spróbował, wypił, żeby czegoś uniknąć, pewnej konsekwencji właśnie, może nie chce zostać użyty, albo zostało mu to po prostu wepchane do gardła na siłę.
Czemu muzyka się zmienia? Ech. Czuję się nieswojo. To nie ja te dźwięki wydaję. O, ja pierdolę, coś tam jest, nie? Nie? Dobra. Kurwa. Dimitrescu? <laughs> Co jest jedna z twoich córek? Pizdo. Ja pierdolę, oby kurwa nie, błagam. Pamiętacie te kurwa soszczyczki z Residenta od ósemki, nie? To mi się od razu skojarzyło. Ja pierdolę, nie, proszę, co to kurwa za odgłosy są? Oj, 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 oj. Dobra, ale to jest ciekawe, że to są jakieś kręgi przed tymi drzwiami. Tu też? Tu nie ma drzwi. No dobra, ale tu jest krąg. To jest jakiś krąg, pentagram, tu jest kolejny jakiś symbol. Fucking hell. I tu jest znowu pentagram? Kurde, blaszka. No kurwa, super. Chujowa świeczka. Szczurek! Żywa istota tutaj, pięknie. O, ja pierdolę, no kurwa. Było o tym mowa, nie? Kurwa, super. Super, milordzie. Jest jakieś tutaj... Mamy tu szafę. Fragment kuli znalazłem. Wow. Porywacz związał jej ręce za plecami i usiadł jej na kolanach. Poczuła, jak jej ciało jest podnoszone za ręce, jej ramiona zaczęły głośno pękać pod ciężarem własnego ciała. Zawieszona kobieta tak zaczęła krzyczeć histerycznie, gdy mężczyzna zastanawiał się nad następnym ruchem. O kurwa, nie. Ojejku, jejku. Ech, czy to Agrippę musiał podpiąć? Proszę nie, jak tam moje zdrowie? Zaraz mnie popierdoli, ale trudno się mówi.
Mhm. Jak podciągnę w drugą stronę. A to kurwa Daniel zrobił, nie? Ja pierdolę. Czy mam się schować? Nie. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale chyba mnie zaraz... No właśnie. Mam fragment kuli. Ajse! No już, Daniel, kurwa, uspokój się. Proszę cię. Nie, no nie w ciemności, nie będę siedział. Uspokój się już, stary, bo ja się zaczynam niepokoić. Okidoki. Mam jeden fragment kuli, kurwa, sukces. Już, trochę lepiej, ni chuja. Może te muchy, które tam się pojawiły na górze, to był efekt tego, że ja mam przy sobie mięso. Czy ten trup tu kurwa był? Szczerze wątpię. Czy to jest kobieta? Nie wygląda na kobietę, ale ktoś jest obdarty ze skóry, to raczej chyba ma cycki. Tak, to jest kobieta. Się wydaje. To chyba się będą pojawiać ichniejsze kolejne ofiary, widzę, które tutaj, bo nie było tutaj tego trupa, które będziemy tutaj w pewnym sensie zwiedzać. Zobacz, zgaś tą kurwa lampę. Masz tutaj ważniejsze zastosowanie tego światła. Ale okej, spokój, no już, spokój, spokój, spokój. Naprawdę czuję się, mam taki dyskomfort w tym momencie. Dobra, spierdalam może na górę, może światło będzie odpowiedzią, żeby tutaj naprawić troszeczkę swoje zdrowie psychiczne. No serio, jakby ta gra to jest najgorsze w tej grze jest to... O! Pan kolega już się zmienił, tak? A to moje zdrowie psychiczne? Tak, tak O! Co tu tak łazi, panie? To jest kurwa upiorne w chuj, nie? No, ja poczekam, bo o, trochę lepiej. Aha, to był taki jakby atak paniki z jego strony, kurwa. Kałamarz! Go! Ja myślałem, że będzie wielki kleks i zasłoni mi ten brzydki obraz, ale nie, po co?
Ich. Ciekawe, czy mi może miejsce ekwipunku skończyć. Ale no tego trupa to tam nie było wcześniej. Fuck me. Już mi odpierdala. To kolejne drzwi. Drzwi number 2. Hello. To jest dzisiaj ostatni odcinek, który nagrywam. Fajnie. Coś jęczy. Ktoś komuś nogi odcina. Wow. Niesamowita zabawa. Boże, przeraża mnie to, że gra sama mnie... O Jezus Maria, I love it. Gra mnie sama nakierowuje tutaj na pewne czynności. O kurwa mać. Światła trochę, dziękuję. Oj, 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 piła? Gwałciciel został powieszony do góry nogami, jego krew spływała z brzucha, mieszając się łzami. Piła między jego nogami ugrzęzła w biodrze, nie mogąc ruszyć dalej. Aha, kurwa, się to bolało. Mężczyzna odsunął się i czekał, aż ofiara się wykrwawi. Lovely shit! Naprawdę. Lovely. Kula? No, dawaj. Nice, pięknie. Mogę to połączyć od razu? Aha, no dobra, mieliście trzymać się razem. Czyli ja uważam tyle, że muszę stąd spierdalać już, tak? No dobra. Dawaj, let's go, Daniel. Jezus Maria, ale to jest stresująca gra, naprawdę, fest. Fest, nieprzyjemna i stresująca. Nie wiem, przepraszam, w ogóle kursor sam się porusza. Czy będą teraz dwa trupy tu wisieć? Gdzieś? Czy obraz mógłby w końcu łaskawie wrócić do normy? Proszę. Tak w miarę. O, dziękuję. No prawie nie. Ech. Dobra, mam jeden fragment kuli, był tutaj. O, wrócił do normy, super. Być może ten trup już tutaj wcześniej wisiał. Boże kochany, jak jestem zestresowany. Ale to nie jest taki u mnie stres, że mnie paraliżuje czy coś. Nie, po prostu takie... To jest dla mnie taki dyskomfort, to jest nieprzyjemne. Nawa, nie, nie, nie. I zostały jeszcze nam jeszcze jedne drzwi. Zostały nam jeszcze jedne drzwi. Boże, Adam, wysławiaj się poprawnie, proszę cię. Proszę cię, kurwa, poprawnie się wysławiaj. Jesus fucking Christ. No to let's go, ku szaleństwu.
Let me go, you Brutes!
The cradle is ready.
Good.
Jakie łoże?
You're a man. How can you partake in this?
Is he all right?
He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention.
I'm not a bad man. It was an accident.
He set a man on fire.
Fuck!
It wasn't my fault. Why won't anyone listen?
That's horrible.
Of course, we are dealing with monsters here.
No stare chyba, tobie się chyba role pomyliły, co? Troszeczkę. O nie! O kurwa, znam to. Znam ten kurwa... Wiem, co tutaj robili.
No, please, I'll do anything. Whatever you want. Anything. I'll do anything. I'm innocent.
O Jezu, oni kładli tutaj na tym, że będzie gdzieś tu plakat pokazujący, co to się robiło tu. Oj, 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 oj. Podpalacz płakał, gdy powoli nabijano go na pal. Złamanie go nie zajęło dużo czasu. Myśleli, że umrze, ale tortury przerosły ich oczekiwania. To nie metoda, to podpalacz był inny od pozostałych. Mogli sprawić, że znów zapomni. Aha, czyli przetrwał i jeszcze kurwa, jeszcze drążyliście, tak? Fuck me. Ale nieprzyjemne. We łbie was popierdoliło, ludzie. Pełni zdrowy. O, tak o nagle, nie? Przeszło. <laughs> O, zajebiście. <laughs> Jesus fucking Christ. I co, mam połowę fragmentów kuli, tak? Świetnie, zajebiście. Dla mnie kurwa bomba. Jezus Maria, co za kroki cały czas słyszę, nie? Ja mi się wydaje, że w jakimś sensie to jest Aleksander, który tak popierdala tu. A tego tutaj znowu... Mhm. Aha. A to też inaczej ten obraz wyglądał. Nie wiem, ja totalnie czuję, że dzisiaj nie potrafię wysłowić w tym odcinku, bo to jest taka dla mnie doza różnych emocji, które tutaj doznaję nagrywając tą grę, że naprawdę aż jestem... Ta gra wywołuje u mnie taki czysty lęk, ale taki nie przerażenie, tylko taki dyskomfort wewnątrz mnie bardzo, nie? Że naprawdę tak można przedstawić ludzkie cierpienie tak naprawdę, taki, aż taki niekomfortowy, ale taki jakby Bazujących na takich bardzo znanych nam schematach, uczuciach i tak dalej. No po prostu, kurwa, hiszpańska inkwizycja pełną parą, nie? Można by rzec. Czy ja mam tutaj jakiś przedmiot, co? Sznur. Fajnie, że sznur. O! Nie. No to ciekawe, że połączyłem słoik ze sznurem. Ale co mi to dało? O, ty! Właśnie coś tak czułem, że ja już pewnie mam to, co potrzebuję. I co, urwiesz to? Czy dasz mi, kurwa, spokój? W takim razie, że dałem ci mięcho i cię nażarłem. To o, kość. Podniesiono szczątki. I super. Super, super. <laughs> W sensie, na chuj mi te szczątki. <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia. O mój Boże. Śmiechu chichu, nie? Słownie, śmiechu chichu. O, krew. Dzień dobry. Dobra, Agrippa.
Good to see you.
Coś mi do powiedzenia.
You seem to have found all the orb pieces used in the transom. Go to the choir and find the rest.
No, dziękuję. Jakby skąd ty to wiedziałeś? Znaczy, nie wiem, jemu mogę dać tą kość?
You're a good boy, Daniel, and I appreciate your company. But I believe you have more important things to take care of.
<laughs>
You should hurry, Daniel. No time for sitting around.
To jest kość. Ciężko kość przeżyć, kiedy nie masz zębów. <laughs> Czy mogę nie, na przykład z tym? Nie. Ciekawe. No ale dobra, to już jakaś podpowiedź, że kość tutaj trzeba zmiażdżyć w czymś. Może w tym mechanizmie śmiesznym, co?
You're a good boy, Daniel, and I appreciate your company. But I believe you have more important things to take care of.
Teraz to mnie wyganiasz, chamie. No sorry, a wcześniej ze mną gadałeś, kurwa, w kółko. Nieładnie, kurwa, nieładnie. No dobrze, moi mili. To jest moment, żeby zakończyć tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, że bawiliście się dobrze. Myślę, że kolejny odcinek zobaczycie dopiero w sobotę, bo jak ten odcinek się pojawia, to jest środa.
You should hurry, Daniel. No time for sitting around.
No wiecie, wychodzę z założenia, że staram się robić 5 odcinków tygodniowo minimum.
A aktualnie tak patrzę czas na godzinę, która teraz jest i tak czasowo i co ja bym chciał jeszcze dzisiaj zrobić, to chciałbym, no cóż, poświęcić ten czas na coś innego. No jeszcze muszę zrenderować odcinek i go wysłać, miniaturki zrobić, nie? Tak więc no, na luzie. Pamiętajcie, zawsze jak coś robicie, róbcie to na luzie. Tak więc do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku z... Jutro, w piątek w kolejnym odcinku z Amnezji. Bez odbioru. Cześć, pa pa.